Dopingujemy, dopingujemy. dwadzieścia siedem.
czterysta metrów w sztafecie. Patryk Bujny.
sto metrów dziewiętnastka. Szósta klasa. sto metrów dziewiętnastka, szósta klasa.
Poszła już, poszła już.
Dziewczynka. Poszła dobrze, mamy komplet. I równo, i cała trójka równo. Nie biegamy obok, nie biegamy obok.
Dyskwalifikacja za podbieganie.
Tak, nie wolno podbiegać.
<laughs> Będziemy mieli punkt więcej.
I zobaczymy, i wychodzi na prowadzenie. osiemdziesiąt metrów i finisz.
Patryk Bujny, rewelacyjny bieg w kategorii
I trzysta, i trzysta metrów teraz, dziewczynki.
tych, co mogą, ale nie zawsze chcą. Dobiega. Myślę, że będzie Nikola. Ona czeka już stęskniona za zmianą i poszła. Nikola, fantastycznie. Ukryty talent. A przeciwnicy są już tutaj.
Spokojnie widzimy S P cztery, cztery na prowadzeniu. Dużo. A tutaj widzimy dwudziesta siódma. Zaczyna finiszować dziewczynka z dwudziestej siódmej, wychodzi na drugie miejsce. Ale widzimy czwórka, czwórka, dziewczynka z S P cztery przyspiesza. Jeszcze zostało jej czterdzieści metrów do przekazania pałeczki. Czwórka na prowadzeniu. I teraz chłopiec dwieście. I zobaczymy, czy utrzyma tą odległość, którą wypracowała mu dziewczyna. Widzimy, zawodnik ruszył z dwudziestej siódmej, bardzo ostro ruszył. Nadrabia, nadrabia z każdym krokiem, z każdym metrem jest coraz bliżej. Bardzo dobry bieg zawodnika z dwudziestej siódmej, ale czwórka przekazała pałeczkę i cały czas sto pięćdziesiąt metrów, ale z dwudziestej siódmej zbliża się. Cały czas coraz bliżej, jeszcze gdzieś dwadzieścia piętnaście metrów zostało.
I Rysiu dwieście metrów.
I wszystko rozstrzygną teraz dziewczynki.
Pobiegł jeszcze po tysiaku. To jest coś rewelacyjnego.
Ostatnie sto metrów. I rusza dziewczynka z S P cztery, a za nim dwadzieścia siedem.
Poleciał tysiąc metrów, a jeszcze leci dwieście w sztafecie.
sześćdziesiąt metrów, sześćdziesiąt metrów jeszcze.
A tu finish.
S P cztery na prowadzeniu, S P dwadzieścia siedem na drugim miejscu. I mamy S P cztery, S P dwadzieścia siedem. I widzimy trzecia i za chwileczkę czwarta zawodniczka i zakończyliśmy oto tym sposobem Dzisiejszy meeting jest to już nasz dziesiąty. Od dziesięciu lat organizujemy to wspólnie z Zawiszą Bydgoszcz, S P siedem, a patronatem naszym jest Ekspres Bydgoski, który jest na wszystkich imprezach organizowanych. Czy to są turnieje piłkarskie, czy meetingi dla K T, zawsze jest z nami. Jeszcze biegnie zawodniczka, a jedna widzimy z S P dziewiętnaście i oto finisz i krótkie podsumowanie.